Dzień dobry. Po półrocznej przerwie znowu będziemy jedli mochi. To nie jest żadna nowość generalnie, ale zauważyłem, że jakimś dziwnym sposobem jesteście zainteresowani y, tym filmem, a raczej tą tematyką, jeżeli chodzi o ten produkt. Nie wiem, R N G chyba tak działa. Jeżeli nie masz pojęcia, co tu robisz, to ja też nie. Ale siema. No to dzisiaj jemy karmel. Mochi karmelowe. Tak jak napisane. No i ready w trzy minuty, jak zwykle przedłużyłam, więc X D. Ale składnik przeczytam wam. Naturalny aromat waniliowy, bourbon z Madagaskaru. Nieźle. Muszę się nauczyć, żeby nie zakładać czarnego. Podczas kiedy ja będę otwierała yy, to, co tam u was. Mam nadzieję, że git. Psycha zdrowa. U mnie ostatnio trochę gorzej.
Co to kurwa jest? Odrywasz folię? A tam folia, noż. Czym by to przerwać? Nie wiem, mam łuska po naboju. Może ty. Nie działa. A to takie ostre. Nożyczek nie ma. To zanim ja się do tego dostanę, to już mi się odechce jeść, przysięgam. Już zapomnę, co chciałam zrobić. Minus jeden punkt za opakowanie. Już, na starcie. Żartuję, to moja wina. Ja jestem top. Dobra. Pachnie jak mąka, oczywiście. Uuu, mięciutki. O Boże, o nie, znowu się rozleje. Dobra. Śnieg popadał. Smacznego. O mój Boże. Nie, zepsułam. Kolor samego ciasta jest właśnie nawiązujący do karmelu. Czyli coś tam dodawali. This. O kurczę.
No nie wiem, co mam wam powiedzieć, bo nie spodziewałam się, że to będzie aż tak dobre. I to będzie dyszka. To będzie dyszka na pewno. Dlaczego? Nie wiem, kupcie i spróbujcie, przysięgam. To jest jeden z lepszych smaków lodów kiedykolwiek, które mogłam zjeść. E, oprócz Magnum, e, Bilioner, coś tam, tam jest generalnie smak takiego pierniczka, e, polewu tofi, karmelowo, coś takiego, nie? Ekstra jest. Ale to przepiękne to jest. Nie wiem, ekscytuję się tym, bo małe rzeczy generalnie są e, dość ważne w naszym życiu. No i właśnie to jest chociażby jedno z tych rzeczy, które mnie cieszy. Jedzenie to nie jest coś, e, wiecie, odkrywczego. Siedzę i jem po prostu, ale jedzenie daje mi szczęście, a żeby żyć, trzeba jeść. Żeby jeść, trzeba żyć. Jeżeli wie, co, wiecie, o co mi chodzi. E, kolor fenomenalnie opisuje, opisuje, odwzorowuje karmel w trakcie obróbki na przykład, albo po wystygnięciu jest po prostu piękny kolor. E, środek jest kremowy, czuć ten, ten o, nie wiem, tą słoną, e, słono-słodką właściwie nutę. E, I nawet nie wiem, do czego to mogę porównać. Może ewentualnie do e, cholipka. No teraz skłamię może, ale ciutkę mi to przypomina ten taki, wiecie, likier. Na przykład od Bociana słony karmel, ale jest on bardziej intensywny. To jest najbardziej intensywny chyba smak słonego karmelu, jaki kiedykolwiek mogłam zjeść. I żeby nie było, ja nie jestem wielką fanką słonego karmelu generalnie. Bardziej wolę coś a la kawa, może owoce, czyli na przykład sorbety, ale to bije wszystko do tej pory, co jadłam z, z, właśnie z tego smaku słonego karmelu. Fenomenalne i to pal go licho te opakowanie. <laughs> Znaczy wiadomo, że to przeze mnie, ale a, ekstra jest. To się, jak to jesz, to jest takie delikatne i do tej pory wszystkie inne smaki, wydaje mi się, że na spokojnie, gdybym miała je jeszcze niżej ocenić, to dałabym tę jedną ocenę niżej, żeby to po prostu wybić na podium.
Nie wiem, czy cokolwiek do tej pory przebije ten smak, bo jest to autentycznie chyba eliminacja smakowa um, tych wszystkich poprzednich smaków, a już tym bardziej zastanawiam się, jak o wiele lepsze mogło to by być, gdybym tego oczywiście nie przetrzymała poza lodówką. Bo jednak jak kupujecie ten produkt, to powinniście go od razu spożytkować, żeby on się zaraz nam nie rozpadł, nie rozpłynął właściwie w środku i żeby nam tylko sama paćka w rękach nie została. Generalnie e, szybki test ze względu na to, że no tak jak już mówiłam, yy, tu jest napisane trzy minuty i jest super, a ja zrobiłam dziesięć minut. Też jest super, ale mogłoby być jeszcze bardziej super, gdybym to zostawiła dłużej w zamrażarce. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. Nie wiem, w jakiej kolejności będę to wszystko wrzucała. Prawdopodobnie ten nie będzie pierwszym filmikiem, który będę chciała wrzucić, no bo jeden film mochi obok drugiego, no to tak z jednej strony I don't give a shit, ale z drugiej to tak może wam to już zbrzydnie, więc może trochę poczekacie jeszcze na to. Dzięki. Dobrej nocy, dnia, popołudnia i życia lepszego na pewno wam też życzę. Pa, pa. Dzięki, że jesteście. Buzi.